Cześć, dzisiaj przedstawię Wam poranną rutynę moich królików. Także one jeszcze nie wiedzą, że wstałam, ale zaraz jak wyciągnę do nich rękę, to od razu się budzą, można powiedzieć, i przybiegają. Nie zawsze wszystkie naraz, w sensie mam tylko dwa. Tutaj głaszczę Tadeusza, czyli Tediego, i teraz Molly właśnie przyszła do mnie. One wiedzą, że jak tylko wstanę, to dostaną jedzonko. Także tutaj poranne mizianie musi oczywiście być zaliczone przed tym, jak wstanę i dam im jeść. Także chwila, chwila na przytulasy i pokazuję teraz syf, jaki zrobiły, chociaż nie było najgorzej, tylko jedynie kocyk, który <laughs> powinien być koło klatki, tam gdzie pokazuję, koło klatki, koło paśnika, no wylądował pod biurkiem. One sobie jeszcze dojadają poranne sianko, które jeszcze zostało z wieczora, no i przesunęły pojemnik, gdzie są tam ich smakołyki. Tadeusz już wie, co się święci, także tutaj do nich zawsze podchodzę, mówię, dlaczego <laughs> zrobiły, pytam się, dlaczego zrobiły taki syf, jak możecie się spodziewać, nie odpowiadałem. Tutaj Wam pokazuję, co dostałem do jedzenka. Tutaj wsypałam im babkę lancetowatą, najwięcej tak naprawdę. Później kocanka, następnie leci malinka, liście porzeczki, trochę rumianku i na koniec fiołek trójbarwny. Trochę mi się tutaj wysypało tego, ale później to posprzątałam, żeby nie było. I one zawsze na mnie czekają w salonie już, ponieważ zostawiam otwarte drzwi i zawsze biegają za mną, <laughs> żeby im położyła. Jak widać, się bardzo cieszą i nie to, że są głodne, ale się po prostu bardzo cieszą, że dostaną jedzonko, bo zawsze im smakuje. Także tutaj im wysypuję wszystko z miseczki i one tutaj sobie spokojnie jedzą i robią syf jak zwykle. <laughs> Bardzo im smakuje, im tak zajmuje mniej więcej 20 minut zjedzenie wszystkiego. Tak na spokojnie, na początku tak dopadają, żeby zjeść najlepsze, a później na spokojnie sobie dokończają. Tutaj widzicie, jak dokładam im sianka i wymieniłam już im wcześniej kuwetę. Molly już zdążyła zjeść i tutaj oczywiście musi mnie kontrolować, czy dużo nałożę i czy dobre nałożę. Spodziewałam się, że będą jakieś pytania odnośnie tego paśnika, także to jest po królewsku XL, to jest rozmiar i zamówiłam go u Henatura. Jak piszecie tutaj, to na Facebooku to na pewno Wam wyskoczy, aczkolwiek teraz zmienili nazwę na chyba sklejka czy coś takiego. No, misiaki sobie tu jedzą, pokazuję ich kącik, tutaj część jadalniana, tutaj też, bo śpią generalnie koło mnie, koło biurka na kocyku. No i oczywiście miziaki, ich tu, jeżeli one siedzą przy sianie, to ich to tak najmniej interesuje. No i to jest, słuchajcie, ich ulubiona miejscówka, z racji tego, że tu są wszystkie smakołyki. Oni myślą, że coś dostaną, ale później zobaczycie, że mi nawet ukradły korzeń mniszka. Ale tutaj Wam pokazuję, co tam ciekawego mam. Tutaj mam korzeń pietruszki, tutaj mam, od wczoraj kupiłam cykorię. W tym oczywiście tu nie ma lodów, bo co by się spodziewać po pudełku z lodami. Aczkolwiek tutaj właśnie jest korzeń mniszka, który ukradłem i uciekły i porozwalały przy okazji. Później się z tym goniły po całym pokoju.
Ale <laughs> nieważne. Mam tu jeszcze różne nasiona, jakieś inne korzenie, no multum tego wszystkiego. Już są resztki, ponieważ na wiosnę będę robiła nowe zapasy, więc chcę to wszystko wykorzystać, aczkolwiek no nie mogę dawać im wszystkiego naraz, bo one bardzo chętnie, ale później ich brzuszki by ich bolały pewnie. No tutaj myślą, że wyżulą jeszcze coś, aczkolwiek nie, już więcej nie dostały. Później dostały tylko siemię, ale to już po południu. Moje króliki, słuchajcie, już kończą śniadanie. Tutaj już im też ogarnęłam paśnik i kuwetę i no i właśnie tak to wygląda, że później <laughs> koce wyglądają okropnie. Molucha! Ale moluch, co ty robisz? Ale zostaw ten koc. Zostaw ten koc, jakbym ci mogła prosić. Tak? No. Tadeusz jeszcze kończy śniadanie. A teraz ja idę zjeść śniadanie. <laughs> Porządki, tak? Tutaj musisz zrobić.